Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kilka słów na temat jednego z mitów dietetycznych, czyli o wodzie z cytryną na odchudzanie. Poszukiwanie świętego Grala w dietetyce trwa od dawna i każdy, komu uda się sprzedać jakiś patent na odchudzanie, zarabia na tym krocie. Ale nie zarabia tego naprawdę, tylko zarabia na tym, że my się na to nabieramy. Bo tak bardzo chcemy dostać tą magiczną pigułkę, która wykona za nas pracę nad naszą sylwetką. Uprzedzam, nie ma takiej pigułki i zapewniam, że jej nie będzie. Jest jeden przepis na zdrowie. Jeść normalnie, dużo spać i ruszać się dużo. Ale wracając do wody z cytryną. Picie wody powinno być czymś dla nas naturalnym i jest to bardzo zdrowe. Pytanie, czy picie wody z cytryną jest zdrowsze. Zacznijmy od tego, że są ludzie nie lubiący smaku wody. Wtedy włączenie cytryny będzie znakomitym rozwiązaniem, aby osiągnąć cel zwiększenia spożycia wody w ciągu dnia. Czy to wpłynie na odchudzanie? Pośrednio oczywiście, że tak, bo ilość spożywanej wody ma wpływ na siły witalne, koncentrację, pracę jelit, ciśnienie, sen, soki żołądkowe i już choćby dlatego pośrednio woda z cytryną może wpływać na redukcję masy ciała. Jednak sama woda z cytryną nie ma żadnych magicznych właściwości odchudzających, nie spali dodatkowych kalorii i nie spowoduje, że wchłoniemy ich mniej z pożywienia. Inna rzecz jest taka, że znalazłam analizę mówiącą o tym, że osoby, które piły pięćset mililitrów wody przed głównymi posiłkami w ciągu miesiąca, zgubiły około półtorej kilograma bez zmiany diety. Więc z cytryną czy bez, warto po prostu pić wodę. W internecie wyczytałam, że nie tylko woda z cytryną odchudza, ale że woda z cytryną obniża na przykład ciśnienie. Uwaga! Samo spożywanie wody z cytryną nie sprawi, że obniży się ciśnienie w znaczący sposób. Podstawą w zadbaniu o prawidłowe ciśnienie krwi jest prawidłowa dieta, na przykład D A S H oraz aktywność fizyczna. Jednak jak wcześniej wspomniałam, woda ma bezpośredni wpływ na codzienne ciśnienie krwi i odwodnienie często jest przyczyną nadciśnienia, ale nie ma znaczenia, czy woda jako regulator w tym przypadku będzie miała dodatek soku z cytryny, czy też nie. Jeszcze inne zbawienne działanie wody z cytryną przypisuje się temu, że ma obniżać poziom cukru we krwi. I tu też jest tak samo jak z tym odchudzaniem, to znaczy, że nie ma bezpośredniego przełożenia. Jednak jeśli uznamy, że woda z cytryną w pewnym sensie wpłynie na masę ciała, to zdecydowanie wpłynie to na redukcję poziomu cukru we krwi, a to z kolei wpłynie pozytywnie na dalszą redukcję masy ciała. Z innych ciekawostek to nie ma znaczenia, czy będziemy spożywać wodę z cytryną na czczo czy na noc, ani czy będziemy ją pić ciepłą czy zimną. Na wodę z cytryną z kolei uważać powinny osoby uczulone na cytrusy czy osoby z refluksem. Wodą z cytryną nie powinny być popijane również leki. Jak widać, woda z cytryną jest świetnym sposobem na nawodnienie. Naprawdę może zdziałać cuda, ale nie przez swoje bezpośrednie działanie, ale tylko pośrednio, głównie poprzez zmianę nawyków w stylu życia. Natomiast jako ogromny fan wody z cytryną serdecznie polecam jej kilka plasterków do ciepłej wody, szczególnie wzbogaconej goździkiem, cynamonem czy kurkumą, listkiem mięty czy melisy, bo to według mnie najlepsze, co może nas spotkać o poranku w chłodne jesienne dni.